Szukasz krótkiego wypadu, który nie zrujnuje Twojego portfela? City break we Włoszech wcale nie musi kosztować fortuny. Wystarczy dobrze zaplanować loty, noclegi, a weekend pełen słońca, makaronu i klimatycznych uliczek zamkniesz w budżecie poniżej 800 zł. Przedstawiam 5 włoskich miast, które łączą wszystko, co kochamy we Włoszech, z niskimi cenami w pakiecie. Każdy z nich ma swój unikalny klimat, lokalną kuchnię, atrakcje bez tłumów i tanie połączenia z Polski. Sprawdź, które z nich będzie Twoim następnym włoskim celem. Włochy to zawsze dobry pomysł, ale Bolonia to już pomysł doskonały. Szczególnie jeśli chcesz poczuć prawdziwy lokalny klimat, uniknąć tłumów turystów i jednocześnie nie przepłacać. Stolica regionu Emilia-Romagna to miejsce, gdzie historia spotyka się z doskonałą kuchnią, a ceny w porównaniu z Rzymem czy Wenecją naprawdę nie bolą. Do Bolonii najłatwiej dolecieć z Warszawy, Krakowa lub Katowic. Tanie loty bez problemu znajdziesz od 60 zł, szczególnie jeżeli polujesz na nie z lekkim wyprzedzeniem. A gdy już wylądujesz z lotniska do centrum miasta, dostaniesz się błyskawicznie. Merconi Express, czyli ekspresowy pociąg, pokonuje trasę w 7 minut, a bilet kosztuje 9 euro. Tańszą opcją jest autobus miejski za niecałe 2 euro. Na miejscu nie potrzebujesz samochodu. Bolonię najlepiej zwiedzać pieszo, bo to właśnie tu znajdują się najdłuższe arkady w Europie. Ponad 40 km zadaszonych chodników. Jeżeli jednak zechcesz podjechać, bilet 24-godzinny kosztuje zaledwie 5 euro, a pojedynczy przejazd 1,5 euro. A co z noclegiem? Budżetowo można spokojnie znaleźć łóżko w hostelu czy przytulnym pensjonacie od około 70 zł za noc. A jeżeli wolisz coś bardziej komfortowego, trzygwiazdkowy hotel w samym centrum to koszt rzędu 180-200 zł za osobę. Do tego włoski klimat w pakiecie. No i to co najlepsze, jedzenie. Bolonia to kulinarna stolica Włoch. To tutaj narodził się słynny sos ragu alla bolognese, więc nie wyjdziesz stąd bez talerza prawdziwego tagliatelle al ragù. Ceny w trattoriach to około 8-12 euro. Na szybki lunch poleca się Piazza di Taglio, czyli pizza na kawałki już od 3 euro. A espresso, jak to we Włoszech, obowiązkowe i tanie. Zwykle 1 do 1,5 euro. Zobaczyć warto wiele, ale zacznijmy od dwóch słynnych wież. Ariceli i Gariselda, symbol miasta. Aktualnie są w renowacji, ale alternatywą jest wieża w katedrze Świętego Piotra. Potem koniecznie zajrzyj na Piazza Maggiore, główny plac otoczony majestatycznymi budynkami i bazyliką Świętego Petroniusza. Spacer pod arkadami to czysta przyjemność, szczególnie prowadzącymi do sanktuarium Madonna di San Luca z zapierającym dech widokiem. A jeżeli lubisz historię, odwiedź najstarszy uniwersytet w Europie. Bolonia łączy autentyczny włoski charakter z nieco studencką energią i kuchnią, której nie da się zapomnieć. Wszystko to za rozsądne pieniądze, dlatego to Idealny wybór na weekend, kiedy chcesz poczuć la dolce vita, nie wydając całych oszczędności. Jeżeli natomiast marzy Ci się włoski city break z klimatem, pysznym jedzeniem i widokiem na morze, a przy tym chcesz uniknąć tłumów i nie zbankrutować, Triest to absolutny strzał w dziesiątkę. To miasto to jedno z najbardziej niedocenionych miejsc we Włoszech, a jednocześnie jedno z najbardziej zaskakujących. Trochę włoskie, trochę austriackie, z bałkańskimi wpływami i niepowtarzalną atmosferą. Do Triestu dolecimy bezpośrednio z Krakowa. Na miejscu możesz zapomnieć o samochodzie. Triest jest kompaktowy i idealny do zwiedzania na piechotę. Jeśli chcesz gdzieś podjechać, bilet na komunikację miejską to koszt około 1,5 euro, a dzienny niecałe 4 euro. Noclegi bardzo budżetowo znajdziesz noc w hostelu lub pensjonacie już od około 80-90 zł. Przy odrobinie szczęścia 2-3-gwiazdkowy hotel w centrum z widokiem na port to koszt od 150 zł za osobę. A śniadanie z rogalikiem i kawą z widokiem na morze bezcenne. Ale przejdźmy do sedna. Jedzenie. Triest słynie z wyjątkowej mieszanki smaków. Włoskich makaronów, owoców morza i sznycla po wiedeńsku. Obowiązkowo spróbuj lokalnego dania jota, czyli gulasz z kiszonej kapusty i fasoli, a na kolację wybierz się na spaghetti alla vongole, czyli z małżami. Ceny w trattoriach zaczynają się od około 8 euro, a jeżeli wolisz coś na szybko, focaccia lub panino za około 3-4 euro. A co zobaczyć? Zacznijmy od Piazzetta dell'Italia, największego placu nadmorskiego we Włoszech, który dosłownie wchodzi na Adriatyk. Potem spacer wzdłuż San Giusto, gdzie czeka na Ciebie zamek z panoramicznym widokiem na miasto i zatokę. Miłośnikom architektury poleca się też kawiarnię w stylu wiedeńskim, w tym legendarną Cafe San Marco z 1914 wieku. A jeżeli masz więcej czasu, podjedź do zamku Miramare, romantycznego pałacu z bajkowym ogrodem, tuż nad brzegiem morza. Dojedziesz tam autobusem miejskim. Triest to Włochy z twistem. Trochę mniej turystycznie, bardziej autentycznie, z morzem w tle i pyszną kuchnią w rozsądnych cenach. Idealne na city break, gdy masz ochotę na coś innego niż klasyczne włoskie kierunki. Są takie miejsca we Włoszech, które wciąż pozostają poza radarem masowej turystyki i Ankona jest tego najlepszym przykładem. Położona w regionie Marche nad samym Adriatykiem, łączy w sobie klimatyczne stare miasto, piękne plaże i autentyczną włoską atmosferę bez tłumów, kolejek i kosmicznych cen. Dojazd bez problemu. Do Ankony dolecisz z Polski tanimi liniami lotniczymi, np. z Krakowa, Katowic czy Warszawy, a bilety potrafią kosztować 60 zł. Lotnisko znajduje się zaledwie 20 minut od centrum, a dojazd pociągiem lub autobusem kosztuje kilka euro. Szybko, tanio i wygodnie. Na miejscu nie potrzebujesz samochodu, Ankona jest idealna do zwiedzania pieszo, Od dworca do portu dojdziesz spacerem, mijając po drodze najważniejsze zabytki i lokalne knajpki. Jeśli jednak planujesz wyskoczyć na przykład do pobliskiej plaży Porto Novo albo na wycieczkę w góry Monte Conero, bilety autobusowe kosztują około 1,5 euro. A noclegi? Budżetowo, ale ze smakiem, pokój w pensjonacie blisko centrum znajdziesz od około 90 zł za noc. Wygodny hotel, 2-3 gwiazdki z klimatem i widokiem na morze to około 180 zł za osobę. Idealna opcja na spokojny weekend we dwoje. A kuchnia? Merch to region smaków. Od owoców morza przez trufle po lokalne wina. W Ankonie musisz spróbować brodetto, regionalnej zupy rybnej, która smakuje jeszcze lepiej z kieliszkiem białego wina. Pasta z małżami, focaccia z oliwą i ziołami czy klasyczne włoskie galetto. Ceny zaczynają się od 3 do 4 euro za przekąskę, a za solidny obiad w trattorii zapłacisz od 10 euro. Co zobaczyć? Zacznijmy od imponującego portu z widokiem na latarnię morską i łuki triumfalne. Koniecznie zajrzyj do katedry Świętego Cyriaka, skąd rozciąga się panoramiczny widok na całe miasto i Adriatyk. Spaceruj wąskimi uliczkami Starego Miasta, zajrzyj na Plaza del Plebiscito i usiądź na kawę w lokalnym barze. Espresso, jak zawsze, to koszt około 1-1,5 euro. Jeśli masz ochotę na więcej natury, plaże i klify parku Monte Conero są oddalone o zaledwie 30 minut. To jeden z najpiękniejszych fragmentów wybrzeża Adriatyku z turkusową wodą i białymi skałami. Ankona to Włochy inne niż wszystkie, autentyczne, niepowtarzalne i idealne na tani city break, gdy szukasz słońca, spokoju i pizzy z widokiem na morze. Bez pośpiechu, bez tłoku i bez uszczuplania portfela. Myślisz Piza, widzisz krzywą wieżę. Ale uwierz, to miasto to coś znacznie więcej niż jedno zdjęcie z podpórką. To świetny pomysł na szybki, tani wypad do Włoch z mnóstwem uroku, pysznym jedzeniem i idealnym położeniem, jeśli masz ochotę na więcej Toskanii w pakiecie. Dojazd to bajka. Do Pizy bez problemu dolecisz z Polski. Bezpośrednie tanie loty z Krakowa, Katowic, Warszawy czy Gdańska znajdziesz już od 60 zł w jedną stronę. Lotnisko leży praktycznie w mieście. Pociąg Pisa Mover zawiezie Cię z terminala na główny dworzec kolejowy w 5 minut, a koszt to około 5 euro. Na miejscu wszystko masz w zasięgu spaceru. Od dworca do Krzywej Wieży dojdziesz piechotą w około 20-25 minut, mijając po drodze urocze place, kamieniczki i trattorie, w których pachnie pizzą. Komunikacja miejska to opcja, jeżeli wybierasz się poza centrum. Bilet kosztuje 1,5 euro, a dobowy około 3 euro. Noclegi zaskakująco przystępne. Łóżko w hostelu w budżetowym pensjonacie znajdziesz od 80 zł, Hotel 2-3 gwiazdki blisko centrum z klimatem i śniadaniem od 150 zł za osobę, a jeżeli masz ochotę na nocleg z widokiem na Krzywą Wieżę, tak to możliwe i wcale nie trzeba sprzedać za to nerki. A jedzenie Toskania nie zawodzi. W Pizie czekają na Ciebie makarony, lokalne sery i panini z porchettą. Talerz pysznego tagliatelle z truflami lub klasyczna toskańska zupa ribollita to koszt około 8 euro, a szybki lunch, pizza na kawałki od 3 euro, kieliszek lokalnego wina znajdziesz już od 3 euro, a espresso tanie jak praktycznie w każdym regionie Włoch. A co zobaczyć? Oczywiście Piazza dei Miracoli, czyli Plac Cudów z Krzywą Wieżą, katedrą i baptysterium, ale to dopiero początek. Omiń tłumy i zajrzyj na mniej znany, klimatyczny Plan Cavalerii albo przejdź się wzdłuż rzeki Arno. Spacer nocą po Lungarno to czysta magia. Światła, kawiarnie i zero pośpiechu. Masz więcej czasu? W 15 minut jesteś nad morzem w Marina di Pisa. Idealne miejsce na popołudniową kąpiel. Albo wskocz do Luki, jednego z najładniejszych toskańskich miasteczek. To około 30 minut pociągiem, bilet to niecałe 4 euro. Pisa to idealne połączenie klasyki i luzu. Ma słynny symbol, ale nie ma tłoku Florencji. Jest Toskania w pigułce, doskonała kuchnia, szybki dojazd z Polski i ceny, które naprawdę nie bolą. Na weekend, na przedłużony city break, na pierwszy kontakt z Włochami Piza sprawdzi się perfekcyjnie. Jeżeli marzy Ci się city break z prawdziwą włoską duszą, ciepłym morzem, pysznym jedzeniem i bez tłumów z selfie stickami, Bari będzie strzałem w dziesiątkę. To stolica Apulii, południowego regionu Włoch, który kusi słońcem, lazurową wodą i klimatycznymi uliczkami, a przy tym nie zrujnuje portfela. Jak się tam dostać? Do Bari dolecisz bezpośrednio tanimi liniami lotniczymi z Warszawy, Krakowa, Katowic czy Wrocławia. Ceny biletów potrafią być śmiesznie niskie, bo zaczynają się od 60 zł, zwłaszcza poza sezonem. Z lotniska do centrum dojedziesz w około 20 minut albo autobusem miejskim za 1 euro, albo wygodną kolejką za 5. Na miejscu wszystko co najlepsze jest w zasięgu spaceru. Bari Vecchietta, czyli Stare Miasto, to labirynt wąskich uliczek, gdzie lokalne gospodynie robią makaron orecchiette przed domami, a zapach świeżych focacci unosi się w powietrzu. Chcesz pojechać na plażę lub na dworzec? Bilet na autobus kosztuje 1 euro, a dzienny 2,50. Noclegi przyjemne i w rozsądnej cenie. Pokój w pensjonacie blisko Starego Miasta znajdziesz od 100 zł, a komfortowy hotel z klimatem i śniadaniem od 150 zł za osobę. A kuchnia? Południowe Włochy to raj dla smakoszy. Obowiązkowo spróbuj focaccia barese, puszystej z pomidorkami i oliwkami już od 2 euro. Do tego lokalne orecchiette z brokułami, świeże owoce morza i genialne wina z Apulii. Obiad trattorii około 8-12 euro, a espresso na szybką przerwę jak zawsze 1-1,5 euro. Co zobaczyć? Zacznijmy od klimatycznej starówki i Bazyliki Świętego Mikołaja. Tak, tego Mikołaja. Potem przespaceruj się promenadą nad morze i zajrzyj do Castello Stevo.
średniowiecznego zamku, który kryje niejedną historię. Wieczorem wybierz się na lody i obserwuj życie lokalnych mieszkańców. Tu Włochy dzieją się na ulicy. Masz dzień więcej? Wskakuj w pociąg i w 20-30 minut jesteś w bajkowych miasteczkach. Polignano a Mare albo Monopoli, gdzie kolacja w porcie smakuje jak marzenie, a bilety kolejowe to niecałe 3 euro. Bari to Włochy prawdziwe bez filtru. Są palmy, plaże, pasta i prosecco, ale też serdeczni ludzie i spokojny rytm południa. Idealne miejsce, żeby naładować baterię, poczuć dolce vita i nie zbankrutować. Jeżeli marzysz o włoskim klimacie, pysznym jedzeniu i pięknych widokach, ale nie chcesz wydawać majątku, te miejsca są stworzone dla Ciebie. Każde z nich oferuje coś wyjątkowego, a jednocześnie pozwala podróżować budżetowo i wygodnie. Bolonia, kulinarna stolica Włoch z tagliatelle al ragù w roli głównej, długimi arkadami i autentycznym klimatów bez tłumów turystów, idealna do zwiedzania pieszo. Triest, niedoceniana perła nad Adriatykiem, z widokiem na morze, kawową kulturą i austriacko-włoską duszą. Spokojna, elegancka i tania. Ankona, portowe miasto z duszą, gdzie spotyka się morze, wzgórza i historia. Tanie lody, dobre jedzenie i świetna baza wypadowa do innych miejsc Apulii. Piza, nie tylko krzywa wieża. Klimatyczne stare miasto, niedrogie trattorie i idealne połączenie z Toskanią. Dobra opcja na tani wstęp do słonecznego regionu. Bari, południowy luz, lokalne makarony, focaccia prosto z pieca i plaże w zasięgu spaceru. Świetne połączenia i ceny, które zaskoczą pozytywnie. Włoski city break wcale nie musi być drogi, wystarczy dobrze wybrać kierunek, zaplanować kilka detali. Te 5 miast to gotowe pomysły na tani, niezapomniany wypad. Teraz pozostaje tylko jedno pytanie. Które miasto wybierasz jako pierwsze? Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić innych podróżniczych treści.